Dobra, robię film. Jak wygrać każdą gierkę. I odsyłam do Skazika. Puszuję topa, to jest plan.
Ale bym sobie spuszował topa.
Ale Szymon przegrywa większość gier.
Puszuję topa.
Ale puszuję topa. <laughs> No bo mi się plejty skończą, plantuję to.
Puszuję topa.
Ale świetnie na tym bocie idzie, świetnie. Świetnie.
Poza tym, że zgarniam wszystkie kile, to super.
Dobra, 20, 30 CS-a przewagi jest, tak?
Puszuję
Uciekaj z
Więc
Tym, że on nie...
topa.
to tak nie odpalajcie, bo tam biegnie Lulu w sensie.
O.
Bo ja nie was bije ze
Jeden mniej.
To Wayne,
ścianki.
Łajni, łajni, łajni.
Wayne. Sekundy, sekundy.
No ja w CC-ku, ale jestem teraz.
Kurwa, dobra, puszuję topa.
Puszuję topa.
Widziałem, że się wyjebałem. Dobra, zróbcie tam jakąś presę, że tak będę was poszła.
Okej.
Bo nudy trochę.
Dobra.
No nie ma problemu, nie ma problemu.
Nie mam co puszować.
Puszuję topa.
Dobra, Drake jest, więc musi tam iść, więc idę Heralda zrobić kolejnego. Wszystko zaplanowane idealnie w tempo.
No coś tu próbujesz tego śmiegę z Cinci Rybci?
Cokolwiek kurwa jest tutaj czysto. No dobra, zacznę po prostu do smoka.
Ej,
O kurwa, Wayne na mnie!
O, ja widzę, ej, tu jest ten, <laughs> Graves. Wiemy ich, Marysia?
O, Lulu ma Erkę nadal.
Kurwa.
A.
No to nieźle.
Uważaj, o, ulta.
Chyba jednak nie miała many na Erkę. Chyba nie miała many na Erkę.
No.
No kurwa, ale nafidowany ten Jon.
O kurwa.
Dobra, widać, że nie zasługujesz na to D4.
Mówiłam nie. No powiedziałam ci nie, kurwa.
Na to, przegrywamy to, przegrywamy to.
Puszowanie linii.
Dawaj ją.
Okej, on na bocie. Uwaga, bo tu Wayne na lata.
No nie mów. Ugryzę ją. Picie. Ja ją ugryzę, spokojnie.
Nie, kurwa, strollowałeś jak skurwysyn.
Nie.
Pomóż mi.
No, ta Wayne jest zdenerwowana.
Ja pierdolę, czemu ona jest taka szybka?
Sorry, sorry, że ci nie pomogłem, kurwa. Oj.
<laughs> Czemu ona jest taka szybka? Ona cię zabije, uciekaj.
Dobra, idę na tego bota.
Czekaj, pato, pato, pato.
Chociaż nie wiem, czy on nie czuje.
No. <laughs>
Aha, kurwa, to tak może?
Idę też.
Niesprawiedliwe jak skurwysyn, no.
Może. 20 sekund spróbuj przeżyć.
Jest, czekaj.
Albo tego topa uratuję, idę, idę, idę.
Nie mam kół.
15.
<laughs> Idziesz? No to pato, dawaj.
Bardziej 5 puszuję tutaj, chodźcie
O kurwa!
10.
ulti.
No.
<laughs>
I teraz chyba padamy sobie
<laughs>
O, nice, nice.
obydwoje.
Nie, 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 bo Szymon miał tu bić, a nie idzie.
Zajebiście.
Ja tepnę zara.
No, topa ratowałem.
A, by się wyjebałem.
No kurwa.
No, wszystko wina Szymona.
Dobra, ja tepuję, puszuję topa.
15 coli było, że idę topem. Będzie puszowany top, zajebiście.
Ja idź bota.
Dobra, musi być content, tak? Jak
Cofa się do ciebie ja.
Tak.
miałby puszować topa bez tego?
<laughs>
Jebaniutki jest ten, nie trafił niczym i tak zabił.
<laughs>
Dobra, czyli z Jonem się nie bije, ale Wayne nie mogę jeden na jeden zrobić.
Ale mi kurwa skrytki
Dobra, uciekamy, ja się go boję.
Nie, chłopaki, nie wiem czy widzicie, nie, ale
Ja nie schodzę z topa, a on ma warda.
oni by mogli zejść.
Wow. Obroń mnie, kurwa, proszę.
No bo.
O kurwa, uciekaj.
Zaraz będę na bocie.
Dobra, no.
A wiesz co?
No my dwójkę, trójkę trzymamy, no wybronicie chyba.
No weź ich. No.
O kurwa, czwórkę!
Nie, bo ma erkę.
<laughs> Jest sam Graves tam.
Dobra, kurwa.
Ultuję!
Ej, nie mogę go
Ultuję topa!
Ale Grave jest...
jebnąć.
Ej, ty nie mów, że traf.
Dawaj tym! Chodź kurwa!
Ja pierdolę, biegnę.
Chodź!
No biegnę, ale...
Nie pierdol.
Nie, nie, nie! Kurwa, weź go, weź go.
S.
Czemu on nie dostał z tego w ogóle?
Nice. Odfleszował chyba, bo wydaszował. Dobra, puszczam wam
Ale kurwa content!
Dawaj, quadra kill.
snajperską merkę na topa.
Quadra kill.
Snajperska.
Ale content.
Lecimy!
Ale patrzcie, mieliście backup, nie?
<laughs> Puszujemy topa! Woo!
Będę się prawie...
Zostaw mojego topa.
A ja będę puszował topa!
Zostaw mojego topa. To ja puszuję topa.
To mój content!
Idź stąd.
Ja puszuję topa! <laughs> Trzymamy tego miniona przy życiu.
Dobra, jak jungler jest top lanerem, to ja biorę jego reda.
O kurwa, poczekaj, bo nie mam creepów. Daj jej pilar. Dawaj penta.
Jest dojeżdżane! Jest penta! Chyba
Nie ma, nie ma, nie ma. Nie no.
Ale to nie była pęta, bo Grace był pętą.
nieoficjalna.
A no ta.
To prawda.
<laughs> O kurwa, jednak nie
Kurwa!
No, dokładnie penta cię zabiła.
puszuję topa. <laughs> Ej, wezmę ci wilki, bo potrzebuję do itemu, żeby puszować topa.
Ej, bo ten Jon bije.
O kurwa!
Patrz co kupiłem.
Dobra, mam kolejny item.
Śmieszny.
Ej!
O, co za item kupił. Nie do puszowania topa.
No, powiem tak.
Czy zrobię trzech? Czterech? Chyba nie.
Próbuj.
Chyba bez szans.
Nie.
Bo jak nie, to kto?
Ej, jeszcze portalu nie mogę użyć, ale giga scam. Trzymaj ich tam jak najdłużej.
Ty, dawaj, dawaj, dawaj! Prawie.
Trzech położyłem! <laughs>
Hehe. <laughs> Nice.
Fajny Eres.
No najlepsze jest to, że nawet nie musiał wszystkie klawiatury.
<laughs> Fajna postać.
Szczerze, progres Crow jest chujowy. Jednak.
To jest. Ja idę puszczać topa. A niech się cofa.
Dawaj, otwieraj topa.
Patrz, wystraszy się, wystraszy się.
Kolega chyba... Kolega nie zdąży.
A jednak nie.
Top otworzony. Teraz pora spierdalać. O kurwa, coś się tepuje!
Kiedy, Szymon, kiedy w tym puszowaniu topa pisze się S?
Chcemy jeszcze jednego wave'a i sobie wypierdalamy.
Dobra, cel na tę grę osiągnięty.
O kurwa, tu jest Jon.
Wayne jest 3-11.
Top spuszowany. Co tam się chytrę dalej robi zwykłą? Teraz idę puszować bota.
Jest problem.
Gdzie robić presę na baronie? Ja zaraz spuszuję bota.
Dobra, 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 presja na baronie.
Ale to za 20 sekund. <laughs> Muszę się odrodzić.
Presja na baronie przejąłem.
Dobra, baron przejęty łatwo.
No bo wiecie co, ja wam robię snajperinie na topa i nawet macie killa. Leci tam, normalnie reczka.
Ty patrz, nie trafił.
Nie widzę.
A, tak?
<laughs> Gdzieś tam w górę uderzyła. Zmieniam target, puszuję bota.
Dobra, chodź.
Idę, idę, idę.
Dobra, mnie goni.
Nie wiem, jak on mi tak to pierdala, no.
Wystarczy już.
Co jest, kurwa?
Dobra, nie możemy robić barona, jak Szymon tam idzie? Zabij stoją i... No o kurwa. To chuja z barona.
Kurwił mnie Jone.
Idę, bo ja będę.
Nic nie trafiła i mnie zabiła. Nie miałem ulta.
Odpalił Erkę na ciebie?
Byłem bez ulta i ignite'a.
Nie, to chyba nie jest problem.
Jone bez ulta jak coś, ale to nie zmienia dużo. Czemu nie lubiłaś Grave? Dobra. Mało tak.
Spalił się.
A, kurwa, oni teraz puszują bota, a się nauczyli jebani.
Ej, to jest ten
Dobra, spokojnie. 10 sekund.
Runda druga.
Aj, o Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
No ja wezmę tier dwójkę na bocie.
Dobra, bierzemy tower spota.
<laughs> Nie, zajebiście, War, mamy tower na bocie.
Jeden na pewno.
Chyba Szymon, bo musimy zrobić tak jak na midzie wcześniej. Musimy w końcu raz być w dwójkę na full HP.
No.
Tower z bota wzięty.
Bo ty mi stankujesz tego jeden na twarzy, go stopię i bailando. Tak to on sobie do mnie dobiega.
Nie, no zostaw mnie. Dobra, idę po ten inhibitor na bocie, na topie.
Smog jest za 50. Kto idzie do topa? Dobra, to ja idę do smoka.
Próbuję wypierdolić tego Gravesa z bota nieobligalnie.
Kurwa, no.
Dobra, wiesz co?
On mnie goni.
Arrow na topa, może trafię. Chuja trafię, bo on się idzie do przodu zamiast do tyłu.
Jebany Jono, zostaw mnie jeden z drugim. No ja pierdolę jeszcze Wayne.
Dobra, pomogę ci, puszczam ci wizję na bota.
Dzięki. <laughs> Dobra, ja ganiam się z nimi. <laughs> Nie ga.
Ja puszczam wizję, żebyś więcej widział.
Ja pierdolę, czemu on ma tyle daszy?
Nie wiem.
Ty, ja tego nie zabiję.
Czemu on mnie kurwa robi?
No i chuja, no i po smoku, no i po smoku, no i...
No ja pierdolę.
W teamie.
No okej.
Bo on se tu postanowił przyjść. Ja idę po inhib na topie.
Dobra, Szymon.
Tu podchodzi, czy jestem martwy?
No ja biegnę, ale no, wiesz, o co chodzi.
A czemu on jest kurwa nieśmiertelny i taką maszyną do rozpierdalania?
A pamiętasz, jak gadaliśmy kiedyś o Gravesie?
Ma Ignite'a, ma Ignite'a, napierdalasz go.
Nie, do wykurwienia jest ten heros.
To jest dokładnie ten Graves, którego ja mam w pamięci zawsze w enemy teamie.
A. Mam przegraliśmy właśnie gierkę. <laughs>
No jakbyś się cofnął?
No, jak spuszuję.
Nie no, łatwo, otwiera inhib najpierw.
Już PUSHUJE topa, tak?
<laughs>
PUSHUJE.
Dobra, base race, base race!
No kurwa! Zdążę, zdążę.
Łeb martwy. Ja pierdolę. Ten ostatni autos już leciał.
A, myślałem, że będzie...
<laughs>
Jaki plan na grę, jak to jest kapitanem?
Dobra, robisz.
No muszę ultnąć Jona i chyba ten.
Jungler chyba.
Wygrywamy z powrotem.
Czy jest jaki jest problem, że on to I don't give a fuck, wziął sobie puszowanie do serca.
Bo to się musi zdarzyć.
Kurwa mać!
Ultuję go. Ultuję, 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 ultuję. Chodź w dupę.
Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Ja, Szymon, musimy zrobić combo. Ja mu lecę.
Łapiemy.
Erka na mordę, pa, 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 pa.
Szybko.
Leci.
Kręciło mi gówno.
Ale weź miniony.
No przecież bije je cały czas.
No wiecie,
Nie wiem, tak naprawdę ten Graves nakurwia równie dużo jak Jon. Łapię tego Jona?
No kur...
o, wróci tu, wróci tu.
A to ten ult mnie hitnął?
Nie, no wrócił, wrócił.
Aha, no ładnie bije.
Bezużyteczni, niekierowalni jesteście, kurwy jebane, co?
Puszowanie to panie oddaje.
Nie mogę.
<laughs>